Cześć, witajcie w nowym roku. Wybraliśmy się właśnie na spacer, żeby spalić stare kalorie i zrobić miejsce na nowe. Jedno z naszych postanowień noworocznych to więcej ruchu, mniej słodyczy. Czy nam się uda? Nie wiem, zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Idziemy się przejść. Dawaj rękę. Lecimy. Idziemy zrobić bałwanka.
Tak.
Bałwanka czy aniołka? Aniołka.
Aniołka.
Aniołka. Trochę mało śniegu jest.
Ale zawsze coś. <laughs>
Ja też bym zrobiła, ale jestem zmarzluch teraz już. To nie te lata, co były kiedyś, się z gołym brzuchem chodziło zimą i nie było wcale zimno. Nie poddam się teraz. <laughs>
Nie dasz rady.
Nie.
Ja już też raczej do bałwanków się nie nadaję. No tutaj, proszę bardzo.
Może jakbym miała jakiś zimowy kombinezon na sobie, to bym <laughs> spróbowała. Idziemy dalej?
Bałwana.
O, bałwana, to musimy znaleźć miejsce, gdzie jest więcej śniegu. Chodźcie, bo tutaj to za słabo. O Jezu. <laughs> Powiemy wam, jakie mamy plany na ten rok. Czy uda nam się wszystko zrobić? Mamy nadzieję.
Ale zanim wam powiemy, jakie mamy plany na nowy rok, tutaj dziewczyny widzę, że lecą z temacikiem, rzucają się. Tutaj Spider-Man to pierwszą rolę gra, nie?
Spiderman, działają twoje pajęczyny tutaj? <laughs> Działają.
Dawaj. Wow! I dostałem.
Chodźcie, przejdziemy się tędy. Tam ludzie morsowali dzisiaj. Przejdziemy się tutaj w tą stronę. Ludzie tam morsują. Na pewno morsowali wcześniej, bo widzieliśmy, jak przyjechaliśmy. Zobaczymy, czy jeszcze są. Idziemy zobaczyć? Wiesz, co tam ludzie robili?
Co?
Wchodzili do wody w samej bieliźnie. Pabianice to naprawdę małe miasto, ale jest tutaj pięknie zagospodarowane. Mamy super zalew. Zawsze jest tutaj dużo ludzi, ale jest naprawdę bardzo kulturalnie. Blanka, jesteś chętna na morsowanie, tak? Mówiłaś? Wchodzisz? Czy nie?
Mogę czy nie?
Możesz czy nie, ale tutaj wiesz, trzeba się rozebrać.
Co?
Trzeba się rozebrać.
To nie chcę.
Do golasa prawie.
Nie.
No.
Pamiętajcie, żeby nigdy nie ryzykować i nie wchodzić tak na lód, tak jak była to ostatnia sytuacja w wiadomościach, nie?
Chyba wczoraj.
No tragicznie było, no niestety.
Słucham.
Mama z dzieckiem pokusiła się, weszli na taki lód i niestety oboje No, nie będziemy dokończać, ale dbajcie o siebie i o swoje dzieci i nie pozwalajcie na takie dziwne sytuacje.
Tak.
Dokładnie w tym miejscu dzisiaj odbywało się morsowanie. Kto morsował, kto jest mocny, możecie dać znać w komentarzach. Ja nigdy nie próbowałem, ale coś czuję, że to chyba nie dla mnie. <laughs> Ja chyba nie dałbym rady przy takim minusie w taką zimną wodę wejść <laughs> i jeszcze dodatkowo morsować. Słuchajcie, kuleczki to by się schowały. <laughs>
Mamy tutaj świetny latem park wodny. Jest gumowa podłoga, jest pięknie kolorowo. Gdybyście chcieli odwiedzić Pabianice, to tutaj zaraz za parkanem, za płotem jest parking Carrefour. I kamperem czy przyczepą można zawsze się tutaj zatrzymać i zobaczyć, jak jest fajnie.
A dodatkowo, tam jak widzicie, niestety nie mam zooma, ale ten tutaj budyneczek to jest duża restauracja. Możecie zjeść jakieś fajne dania, takie tradycyjne, bądź zamówić sobie pizzę. Wszystko na miejscu, zaraz budki z lodami, tutaj za tymi drzewami jest właśnie ten parking, co Patrycja wspominała.
Frytki, zapiekanki, wszystko jest.
Wszystko, można naprawdę... O, Blanka gwiazdy robi, pięknie.
Pięknie!
Słuchajcie, naprawdę zagospodarowane, jeżeli chodzi o jakieś agroturystykę, czy bary, czy tak dalej, to naprawdę jest spoko miejsce. Tutaj macie nową budkę też z lodami. Dosyć dużą tą budkę i naprawdę wspaniałe lody są.
Uuu!
A już tutaj za rogiem, jak te namioty widać, kolejna restauracja, raczej taki bardziej mini bar, gdzie możecie zjeść zapiekankę, frytki, hamburgera i zimne napoje. Kochaniutka, ale nie śpimy na śniegu. <laughs>
Zmęczyłaś się już?
Może pokaż bałwany, co? Pokażesz bałwana?
Ala robi, Blanka się obija.
O,
Pierwsza kulka jest.
może byś wzięła się do roboty? Nie? Idziesz spać?
Ona ma ludzi od tego, tak? <laughs>
<laughs>
Zmarzliśmy strasznie, spacer zrobiony, bałwan dokończany. Będziemy stąd spadać, resztę opowiemy wam w domu.
I do kamery.
Tylko nie w kamerę! O, Blanka, ale zrobiłaś bałwana, to ty? Sama? Leżąc na śniegu? Brawo! <laughs>
Nie, zostaw go.
Nie, no żartowaliśmy.
<laughs> Nie, tutaj akurat ktoś z dzieckiem był, zrobił bałwanka szybko, a u nas jest bardziej posąg niż bałwan.
<laughs> To jest nasz bałwan.
<laughs>
To jest ten.
Nie, nie możemy. Ale jeszcze pokażemy wam tamtego bałwana szybko. A tutaj ktoś zrobił dwa bałwany. Ten to bardziej wygląda jak z jakiegoś horroru. Creepy.
Jakiś królik.
O, latarnie się pozapalały.
O, już ściemnia się.
Pięknie, słuchajcie, teraz dopiero widok się robi. Naprawdę dużo przyjemniej, jaśniej, także automatycznie tutaj też już.
Ale szybko.
No, ale ładniej wygląda z latarniami.
O, jak fajnie tam most jest podświetlony.
Niestety nie mam zooma. Słuchajcie, a co najważniejsze, tutaj na każdych latarniach jest monitoring, także jest to pilnowane, a tych latarni naprawdę jest sporo i wszędzie są kamery dookoła, także każdy może się czuć dosyć bezpiecznie i może przez to tutaj też jest tak bezpiecznie, jak jest.
Tata!
Co?
Niewidomy Olaf jest gotowy.
O, chyba ktoś go rozbroił.
A ja idę jeszcze.
<laughs> Kradną mu nos i oczy. <laughs>
Blanek, wiesz co, zamiast swoje poszukać.
Leniuchy, wam się nie chciało szukać? Nieładnie. To jest grzywka, to jest grzywka Blanka.
Ale mam włosy.
Masz włosy dla Olafa?
Tak. Daj Blanka te włosy. Blanka, daj te włosy. Tutaj jest jedną. Te, bo ten Olaf miał.
O, grzywka będzie sterczała.
To jedno.
Słuchajcie, bo to jest modyfikowany bałwan. <laughs> Chciałem powiedzieć banan.
Jedną ręką.
No.
Bez nosa, bez oka i bez drugiego oka.
On już śpi po prostu.
Tak.
Najważniejsze, że grzywkę Olafa ma.
Ej. Tak. O!
Ucho?
Oczy.
Oczy. O!
O, poczekaj.
Oczy z wokół głowy.
Masz jeszcze jedną? Idę.
No nieładnie. Dobra, my spadamy już, bo naprawdę już jest zimno i ja się trzęsę już z zimna.
Ja już nie mam siły mówić. <laughs>
Szybka aktualizacja. Bałwan zrobiony, duży, szeroki uśmiech. Oczy na Maroko, ale ważne, że są.
A teraz oddawać wszystko tamtemu bałwanowi.
Nie!
<laughs> Let's go.
Ja go Nie.
O. Jak mogłyście, teraz bałwan będzie... <laughs> Blanka, teraz bałwan będzie cię w snach odwiedzać.
Cicho tam!
O. Uciekamy. Kto pierwszy do auta? No oczywiście, że kamerzysta będzie ostatni.
<laughs> Tak zmarzliśmy, że już widzimy Orlen, jedziemy na pyszną kawusię i hot dogi.
Ja nie wiem, czy dam radę ją utrzymać.
<laughs> Będzie dobrze. Nie wiem dlaczego, ale naprawdę ja Orlen uwielbiam, a tym bardziej kawusię z Orlena.
Najlepsza.
Najlepsza jaka może być. Dobra, parkujemy. Zobaczcie, jaka kremowa. No, ja uważam, że i jedyna stacja to jest z Orlenu, która robi tak świetne i tak kremowe kawy. Na gotowa. Czas drugą zrobić dla żonki. A wy co wybrałyście? Oczywiście, że jakiś Snickers wleciał, a ty co? Chociaż ty na zdrowo.
Można otworzyć?
<laughs> Co? No, otworzyć. O. I masz mleczko czekoladowe.
Będzie widać.
Słuchajcie, hot dog już ugryziony. Napoje są, hot dogi są, wszyscy szczęśliwi.
Kawka jest.
<laughs> Najlepsza stacja na świecie. Chodźcie dziewczyny, idziemy. Kawusia za chwilę dopiję, bo naprawdę mega. A słuchajcie, tak spojrzałem na samochód i mi się przypomniało. Właśnie, możesz otworzyć, dziękuję. Słuchajcie, naklejki z CDS Print Pabianice przeżyły już kilka miesięcy na tej szybie. Śnieg, deszcze, chemia z myjki. Zobaczcie, z nimi nic się nie dzieje. Naprawdę, tutaj to jest okruch. I to samo z tej strony.
To już chyba nawet
Nawet już chyba praktycznie rok są na samochodzie. Naprawdę rewelacja, jeżeli chcecie porządną firmę z porządnymi naklejkami, to jak najbardziej serdecznie polecamy firmę, bo niesamowite mają produkty. I co najważniejsze, bardzo trwałe. A z chłopakami zawsze jest fajnie pogadać z CDS Print. Serdecznie oczywiście pozdrawiamy i kierujemy się w stronę domu. No i kochani, jesteśmy w domu. Hot dog zjedzony, ciepła kawka wypita. Szkoda, że dziewczyny wybrały zimne napoje, no ale z nimi tak jest zawsze. Ale to no, dzieci zawsze muszą mieć coś słodkiego i nie gorącego, bo ich parzy.
coś słodkiego musi być.
A znowuż ja to uwielbiam, jak jest mega gorąco. Ja nawet zupę jem jedyny w rodzinie taką, gdzie wszyscy czekają jeszcze, żeby ostygła. <laughs> A ja już ją wcinam.
Tak, jak podam taką dla nas gorącą, to Mati mówi: o, jaka zimna, muszę sobie podgrzać.
Tak to jest. Słuchajcie, plany na 2026 rok. Czyli teraz, na ten teraźniejszy rok, bo mamy 1 stycznia i ogólnie już z góry chcielibyśmy Wam jeszcze raz życzyć, żeby Wasz rok był jak najlepszy. Jeżeli poprzedni był dobry albo był zarąbisty, to niech ten jeszcze bardziej dla Was będzie zarąbistszy.
Jeszcze lepszy.
<laughs>
Tak, dokładnie. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego i super wyjazdów w tym roku. My mamy plan zwiedzić Czechy, Słowację i Słowenię. Bardzo bym chciała, ale Słowenia to tak we wrześniu. A na wakacje Czechy i Słowacja.
Tak. Na pewno to będą Czechy, Słowacja, musi, a to koniecznie to musi być. Słowenia, jeżeli się uda, ale myślę, że się powinno udać.
Uda, tam jest takie piękne miejsce, które bym chciała zobaczyć i pokazać dzieciakom, no i Wam oczywiście. Zakochałam się, raj, raj, zobaczycie.
A na przyszłą zimę, słuchajcie, planujemy wynająć kampera. Więc jak masz wypożyczalnię i nas oglądasz, możesz się do nas odezwać. Dogadamy szczegóły. Oczywiście nie mówię, że za darmo. Chcemy i tak wynająć i byśmy zabukowali sobie z Wami termin, bo na zimę lecimy do...
Laponii do wioski Świętego Mikołaja.
Dokładnie tak. Musimy to miejsce zwiedzić, ale koniecznie zimą. A co za tym idzie?
A może jednak Rosja i Syberia?
Przejedziemy... O, tam to oglądaliśmy ostatnio vlogi.
Oj, chciałabym tam być.
Tak.
Okno na Moskwę.
Okno na Moskwę. Tak. Ja cię kręcę, ale nie, to już jest raczej przesada dla mnie, jeżeli chodzi o zimno.
Bo pokazywali tam w tym mieście minus 72 stopnie.
No, masakra była.
Ojej. Wszyscy mieli wszystko białe, że zaczynając od dołu do rzęs.
No, nieźle tam jest.
Wszystko było białe.
Ale co za czym idzie wypadem zimowym do Laponii, do wioski Świętego Mikołaja, bo chcemy dzieciakom pokazać te przejazdy reniferami i to wszystko. I tam Mikołaja, tak.
No i Mikołaj, oczywiście on jest najważniejszym tutaj aktorem. <laughs>
<laughs> Nie aktorem, dzieci drogie, Święty Mikołaj istnieje i mieszka w Laponii, w wiosce Świętego Mikołaja.
I ma długą brodę.
Taką.
Długaśną, taką długaśną.
<laughs> Niedługo, słuchajcie, ja będę mógł grać Świętego Mikołaja. Zapuszczam. Będę takie dwie kitie.
Tak. Pod pachami chyba zapuszczasz, nie ma długiej brody.
<laughs>
<laughs>
Nie mogę, nie mogę. Muszę mieć krótką brodę. Ja bym chciał, ale...
Bo wtedy jest miękka, jak jest dłuższa, to już jest taka szorstka.
No i weźcie tutaj rozmawiajcie. I weźcie tu miejcie swoje zdanie.
Ale jak nie, to zgolę na śnie do łyso.
Tak, ale nie, powiem wam szczerze, to była nasza wspólna decyzja z brodą, nie?
Tak, szczególnie początki. <laughs> To wtedy ta tarka.
No. Ale co za tym idzie? Wracając do tematu, słuchajcie, <clears throat> wyjazd do Laponii, no to wiadomo, zwiedzimy Danię od razu, kawałeczek, zwiedzimy Szwecję, Norwegię, no bo jeszcze zobaczymy, którędy byśmy jechali, ale prawdopodobnie byśmy walnęli promem albo od razu na Szwecję i stamtąd, żeby sobie pozwiedzać, albo byśmy przejechali przez Danię, tak jak ja jeżdżę w pracy i byśmy się zwiedzili trochę Danii, przejechali mostem do Szwecji i dopiero wtedy, ale to już by się wydłużył czas podróży, a nie wiem, jak to dokładnie wyjdzie, jeszcze jest kupa czasu do planowania, ale to na pewno tak.
O, to dopiero na koniec.
Słuchajcie, w tym roku, o, już pies świruje, w tym roku chcemy zwiedzić dużo, chcemy jeździć dużo, na pewno z przyczepą, ale na zimowy wyjazd raczej z przyczepą nie będziemy lecieć, bo no chyba, że się zmieni sytuacja z naszym samochodem.
Babuś.
Jak będziemy mieć jakiś potężny samochód, 4 napęd, wielki silnik i przez sezon uda mi się doposażyć przyczepę, bo jest taki plan. Chcę ją doposażyć pod takie zimne wyjazdy, ogrzewanie podłogowe, podgrzewana woda. W ogóle chcę zrobić prysznic osobny w środku, ale to też tam kiedy indziej opowiem, jak chcę to wykonać. Na pewno, a może Wam już taki sekrecik zdradzę. Mamy szafę, piecyk, nie używamy i tam będzie tak.
Out. Nie będzie tego.
No i tam mam plan zrobić po prostu kabinę prysznicową, taką wiecie, dużą, fajną, przestronną, a ogrzewanie będzie na zasadzie Webasto całej przyczepy. Webasta jeszcze nie mamy, ale jakieś tam kupimy. Zastanawiamy się, czy lepszy by był chiński zamiennik, czy może jednak oryginalne Webasto.
Ja stawiam na oryginalne bardziej.
No, drogie jest.
Bezpieczniejsze mi się wydaje, że jest bezpieczniejsze. I przy dzieciach to lepiej.
Lepiej by było, no właśnie, też tak.
Wolę spać spokojnie.
W busie, w którym pracuję, mam oryginalne Webasto i jest świetne. Naprawdę dobrze działa. Nie wiem, jak działają Chińczyki. Nigdy nie posiadałem w ogóle Webasta w swoim życiu w żadnym samochodzie, tylko dopiero w służbowym mam. Jest świetne i zastanawiam się, że jednak chyba wydamy trochę więcej grosza w sezonie, ale zainwestujemy w prawdziwe Webasto, ogrzewanie podłogowe, trochę inną izolację podłogi. W ogóle zrobimy też renowację podłogi od spodu, że może nie renowację, ale nowe zabezpieczenie, bo co roku i tak powinno się odświeżać takimi sprayami. Nie pamiętam, tu Wam może wkleję, jak będę pamiętał o tym wklejeniu. Impregnat, coś w tym stylu, słuchajcie. Dobra, nie będziemy Wam przedłużać, poznaliście nasze plany, mam nadzieję, że one wszyściutkie się spełnią, bo w tym roku, tak, trzymajcie.
Trzymajcie kciuki. Bądźcie z nami.
<laughs>
<laughs>
Słuchajcie, bądźcie z nami, zostawiajcie łapy, suby, rozwijajcie razem z nami ten kanał, bo chcemy dążyć do naprawdę
Wielkich podróży.
wielkich podróży. <clears throat> Wiadomo, czasami to ciężko zgrać z pracą, ale myślę, że się uda.
A uda się dzięki Wam, oczywiście.
Tylko Wam, tylko Wam, drodzy widzowie. <laughs> Dzięki, siemanko, pa.
Wszystkiego dobrego jeszcze raz w nowym roku.
I Happy New Year! <laughs> Siema!
Pa!
Elo!